Manchester United to zasłużony klub z piękną historią, jednak ma on również ciemną stronę. W ostatnich latach przez ten zespół przewinęło się wielu światowej rangi piłkarzy, którzy na Old Trafford mieli wielkie problemy. I zazwyczaj jak szybko przychodzili, tak szybko odchodzili z drużyny Manchesteru. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam właśnie listę piłkarzy, których kolokwialnie mówiąc zniszczył Manchester United. Ponieważ po odejściu z Old Trafford sprawiali oni wrażenie, jakby dostali nowe życie. Przyjrzymy się wszystkim aspektom, co wpływało na to, że ci zawodnicy mieli aż takie problemy w Manchesterze i szeroko omówimy ten temat. Dlatego bez przedłużania przejdźmy już do pierwszego zawodnika. Zawodnikiem, od którego zaczniemy dzisiejszą listę piłkarzy, którzy zmarnowali swój potencjał w United, jest Memphis Depay. Reprezentant Holandii przeniósł się na Old Trafford latem 2015 roku z holenderskiego PSV za kwotę 34 milionów euro. Na transfer 21-letniego skrzydłowego duży wpływ miał ówczesny trener Czerwonych Diabłów, czyli Louis van Gaal. To właśnie on przekonywał Memphisa, że United będzie najlepszym wyborem, ponieważ o transfer jego zabiegało wiele topowych drużyn. W United Memphis od razu dostał numer 7 i wiązano z nim ogromne nadzieje. Mówiło się nawet, że może być to nowy Cristiano Ronaldo, ponieważ Depay wykazywał ogromny potencjał i miał wszystko, by stać się jednym z najlepszych. Jednak jego historia w Manchesterze skończyła się bardzo szybko, ponieważ zaledwie po 2 latach. W tym czasie, zwłaszcza w jego ostatnim sezonie, Memphis Depay grał bardzo mało i coraz bardziej narzekał na sytuację, aż do momentu, w którym nie wyobrażał sobie dalszej gry w tym zespole. W ciągu 2 sezonów Depay wystąpił łącznie w koszulce United w 72 spotkaniach, w których strzelił 12 goli i zaliczył 17 asyst. Statystyki te nie wyglądają jakoś najgorzej, jednak Depay grał bardzo mało i nie był zadowolony w drużynie United. Jakiś czas temu Holender wydał książkę, w której opisuje okres jego gry na Old Trafford. I tutaj zacytuję wam kilka fragmentów. Pogubiłem się będąc w Manchesterze. Zajęło mi 5 lat, aby do tego dojść. Podczas pobytu w Manchesterze obwiniałem każdego, Van Gaala, Mourinho. Czułem się, jakby świat stanął po prostu przeciwko mnie. Nie winiłem samego siebie, a to nie tak działa w życiu. To było frustrujące, że nie potrafiłem osiągnąć mojego optymalnego poziomu. Adaptacja zajęła więcej czasu niż przypuszczałem. Miałem też problemy z grą w defensywie. Moja boiskowa swoboda została ograniczona. Ograniczyło to też moje walory. W PSV pozwolono mi szukać wolnych przestrzeni i podążać za instynktem. W United czułem się jednak zdezorientowany. Musiałem wykonywać taktyczne rozkazy Louisa van Gaala, inaczej straciłbym kompletnie miejsce w drużynie. Van Gaal nie lubi zawodników, którzy nie stosują się do jego poleceń. I z czasem zrozumiałem, że w ten sposób nie wydobędę z siebie tego, co najlepsze. Nie rozumiałem tej sytuacji. Kupiono mnie przez pryzmat moich specyficznych zdolności, które zauważyliście w PSV i kadrze narodowej. Później obsadzono mnie w roli, w której nie chciałem grać i z mojego punktu widzenia było to kompletnie zagmatwane. Depay w swojej książce również wspomina, że Zlatan Ibrahimowicz, Michael Carrick czy Paul Pogba Oraz reszta kolegów z drużyny wstawiali się za nim u Jose Mourinho, dziwiąc się, że Depay nie dostaje swojej szansy. Ponieważ za czasów Van Gaala jeszcze Holender grał na boisku, to za czasów Jose Mourinho było to naprawdę bardzo mało czasu. Aż w końcu Holender zdał sobie sprawę, że pora odejść z Old Trafford i tutaj przytoczę kolejny cytat Depaya. Kompletnie się zatraciłem. Po treningu wracałem do domu i nie chciałem nikogo widzieć. Mentalnie był to bardzo zły okres. Pogarszało się to każdego dnia. Patrząc z innej perspektywy, to naprawdę miałem dobre życie, jednak czułem się nieszczęśliwy. Po raz pierwszy w życiu straciłem ochotę do gry w piłkę. Najpiękniejszą rzecz w moim całym życiu. Koniec końców holenderski zawodnik po ciężkim okresie w Manchesterze United ostatecznie odszedł do Olympiku Lyon. Depay w książce podkreśla, że to właśnie Francja pomogła mu wrócić na właściwe tory kariery. Jednak bardzo dużą rolę w tym powrocie również miały nowe perspektywy oraz religia. Alexis Sanchez odchodził z Arsenalu do United jako gwiazda Premier League. Jednak już rok później odszedł na wypożyczenie do Interu i podobno po pierwszym treningu od transferu z Arsenalu reprezentant Chile żałował swojej decyzji i pytał się menedżera, czy można jeszcze coś z tym zrobić. Od początku nie pasowało mu w United i świadczą o tym chociażby jego statystyki. 45 meczy, 5 goli i 9 asyst. Sanchez stracił swój błysk po przejściu na Old Trafford i sprawiał wrażenie zdemotywowanego i nie przykładał się na treningach. Po kilku miesiącach od transferu klub pozwolił mu odejść na wypożyczenie, ponieważ widać było po nim, że nie chce on występować w ekipie Czerwonych Diabłów. Jednak gdy Sanchez wrócił z wypożyczenia po dosyć dobrym sezonie w barwach Interu, to Manchester i tak nie wiązał z Sanchezem już żadnych nadziei i chciał go oddać za wszelką cenę, by zaoszczędzić na jego pensji. By to zrobić, Manchester United zdecydował się więc rozwiązać z nim kontrakt. To oznacza, że do Interu piłkarz poszedł na zasadzie wolnego transferu. Sam zawodnik przyznaje, że był bardzo nieszczęśliwy z powodu atmosfery, jaka panowała w Manchesterze United pod rządami Jose Mourinho. I wierzy, że był to kluczowy element jego porażki na Old Trafford. Alexis Sanchez miał okazję wypowiedzieć się na ten temat w wywiadzie, którego udzielił w 2020 roku i tutaj też przytoczę wam perspektywę zawodnika i co on sam mówił na ten temat. Chcę opowiedzieć o moim czasie w United, o wielu rzeczach, które powiedziano i sprawiają, że wychodzę źle, mówił Sanchez. Zanim tam trafiłem, byłem dogadany z Manchesterem City, ale nie wyszło i otrzymałem szansę dołączenia do Manchester United. To było dla mnie coś miłego, ponieważ jako dziecko bardzo lubiłem ten klub. Skończyłem podpisując kontrakt, nie mając wielu informacji o tym, co się dzieje z transferem. Podczas kilku pierwszych dni, które spędziłem z nowymi kolegami z zespołu, czasem są takie rzeczy, o których po prostu nie zdajesz sobie sprawy, dopóki nie przybędziesz na miejsce. Po pierwszym treningu zdałem sobie sprawę z wielu rzeczy. Kiedy wróciłem do domu, zapytałem moją rodzinę i reprezentanta, czy mój kontrakt może zostać zerwany i mogę wrócić do Arsenalu? Oni oczywiście się z tego śmiali, ale ja czułem, że naprawdę w klubie dzieją się bardzo złe rzeczy, co mi się nie podobało. Nie byliśmy zjednoczonym zespołem.
Dziennikarze mówili, niczego nie wiedząc, a ja się denerwowałem. Tak całą tą sytuację jego historii w United podsumował sam zawodnik. Sanchez był też świadkiem zmiany na stanowisku menedżera w United, lecz dosyć szybko okazało się, że Ole Gunnar Solskjaer nie będzie liczył na usługi Chilijczyka. Dlatego wtedy właśnie wydarzyła się sytuacja, o której wspominaliśmy na początku, czyli Norweg po pół roku wspólnej współpracy pozwolił Sanchezowi rozwiązać kontrakt i odejść za darmo do Interu Mediolan. Paul Pogba, piłkarz, który właśnie swoją karierę zaczynał w szkółce Manchester United, skąd później trafił do Juventusu, gdzie dał się poznać szerszej publiczności i stał się tam piłkarzem światowego poziomu. Jednak w 2016 roku podjął emocjonalną decyzję o powrocie na Old Trafford. Pogba w United szybko stał się sercem środka pola drużyny i jego pierwszy sezon wyglądał naprawdę obiecująco. W Manchesterze jednak łącznie rozegrał 233 mecze, w których zdobył 39 goli i zanotował 51 asyst. A pod koniec jego przygody na Old Trafford coraz częściej zmagał się z kontuzjami, przez co nie mógł pokazać pełni swoich umiejętności. Podczas swojej historii występów w United Pogba również miał problemy z menadżerami. Czy to z Jose Mourinho, czy z Erikiem ten Hagiem. Ponieważ gdy Ten Hag przyszedł do United, to nie widział go w swoich planach i od razu powiedział Pogbie, że jest on skreślony. Jednak sam Francuz w tamtym okresie również chciał poszukać nowych wyzwań, ponieważ doskonale wiedział, jak wygląda jego sytuacja w klubie. A częste kontuzje nie pomagały w tym. Dlatego Pogba znów wrócił do Juventusu i co ciekawe, Pogba zadebiutował drugi raz w drużynie Juventusu dopiero 1 marca 2023 roku, ponieważ zawodnik przez dłuższy czas borykał się z urazem, a rehabilitacja 29-latka się przedłużała, przez co ten ominął Mistrzostwa Świata w Katarze. Problemy zdrowotne reprezentanta Francji również nie pozwoliły mu zanotować chociażby jednego występu w kampanii 2022-2023, aż właśnie do wspomnianego meczu, który był rozgrywany 1 marca. Przed tą kontuzją ostatni raz Pogba pojawił się na murawie 19 kwietnia ubiegłego roku. Wówczas zaliczył 9 minut w starciu z Liverpoolem w ramach rozgrywek Premier League. Dlatego miejmy nadzieję, że Pogba w Juventusie odnajdzie się i odbuduje, ponieważ był to niesamowity zawodnik, który miał bardzo dużo jakości. Kolejnym piłkarzem, który swój pobyt w Manchesterze nie zalicza do udanych, jest Angel Di Maria. W 2014 roku Di Maria przeszedł z Realu Madryt do Manchester United i właśnie gdy Di Maria opuszczał Madryt, to kibice Realu uznali go za zdrajcę, który wybrał jeszcze większe pieniądze. Jednak przygoda Argentyńczyka na Old Trafford trwała zaledwie rok. Manchester zapłacił za niego rekordową sumę, ponieważ aż 75 milionów euro. Angel Di Maria z miejsca stał się najdroższym piłkarzem w historii Premier League oraz piątym najdroższym piłkarzem w historii. Razem z nowym trenerem Louisem van Gaalem Argentyńczyk miał być motorem napędowym odbudowy Czerwonych Diabłów. Jednak to nie do końca się udało. Olbrzymi wpływ na kłopoty Di Marii miał jego stan zdrowotny. Z mundialu wrócił zmęczony, na dodatek z poważną kontuzją uda. Gdy doszedł do siebie, w październiku poleciał z reprezentacją Argentyny na dwa sparingi do Azji i wrócił stamtąd fizycznie wyczerpany i zdaniem ekspertów przez cały sezon nie udało mu się wrócić do dobrej dyspozycji. Ale przemęczenie to tylko wierzchołek problemów błyskotliwego piłkarza. Praktycznie przez cały sezon nie potrafił dojść z trenerem do porozumienia odnośnie jego pozycji na boisku.
Louis van Gaal chciał, by ten grał na skrzydle, podczas gdy sam Di Maria widział siebie w środku pola, najlepiej na pozycji ofensywnego pomocnika. Jakby tego było mało, to Di Maria miał też w Anglii problemy osobiste. Pod koniec stycznia 2015 roku ktoś chciał się włamać do jego domu, w którym przebywała aktualnie jego żona oraz córki. Na szczęście nic się nie stało i skończyło się jedynie na strachu, jednak już po tym fakcie Di Maria wraz z żoną musieli zmienić wynajmowane mieszkanie. Te wszystkie problemy złożyły się na fakt, że Di Maria nie był szczęśliwy w Manchesterze i szukał szansy odejścia. Jednak co do pobytu Di Marii w Manchesterze, to również dużo do powiedzenia w tym temacie miała jego żona, której zdecydowanie pobyt w Manchesterze się bardzo nie podobał i ostrzegała zawodnika już przed transferem. Więc dlaczego żona Di Marii tak bardzo się broniła przed przeprowadzką do Manchesteru? Tutaj przytoczę również kilka fragmentów. Przyjaźniłam się z Giną Maradoną, żoną Sergio Aguero. Odwiedziłam ją rok wcześniej na 2 czy 3 dni. I to było okropne. Dlatego mówiłam Angelowi, jedź do jakiegokolwiek kraju, tylko nie do Anglii. Kompletnie nic mi się tam nie podobało. Tak przyznała jego żona. Również sam Di Maria po czasie przyznał, że przejście do Manchesteru to był jego największy błąd. Ogólnie Di Maria jest również znany z tego, że pała on bardzo dużą niechęcią do Manchester United. Wielokrotnie już po odejściu z Old Trafford wypowiadał się w złym tonie na temat tego klubu i dlatego wszyscy kibice Manchester United bardzo go nie lubią. I o tym może świadczy na przykład sytuacja, kiedy to podczas meczu PSG a Manchester United, gdy Di Maria wykonywał rzut rożny, kibice rzucali w niego szklanymi butelkami. I stąd pochodzi ten ikoniczny moment, który właśnie teraz widzicie. Ostatnim zawodnikiem, którego mówimy w tym odcinku, jest Cristiano Ronaldo. Historia Portugalczyka na Old Trafford jest wyjątkowo smutna, a przynajmniej to, jak ona się skończyła. Wszyscy doskonale wiemy, jaką ikoną był Cristiano Ronaldo dla Manchester United w latach 2003-2009 za czasów Sir Alexa Fergusona. Jednak właśnie, tak było kiedyś. W 2021 roku Ronaldo dostał ofertę z Manchesteru City. Portugalczyk miał odejść z Juventusu i na końcówkę swojej kariery pomóc The Citizens wygrać największe trofea. Jednak właśnie za namową Sir Alexa Fergusona Cristiano poszedł za głosem serca i zadecydował, że woli pomóc swojej byłej drużynie wrócić na miejsce, które do nich należało. Wolał to niż przyjść na gotowca do świetnie ułożonej drużyny, jaką jest Manchester City i mieć prawie zagwarantowane trofea. Ronaldo przecież uwielbia wyzwania i dlatego wrócił do United. Po pierwszym sezonie 37-latek był na trzecim miejscu w klasyfikacji królów strzelców Premier League i ogólnie w całym sezonie miał niesamowicie duży wkład w to, że w ogóle ekipa Manchesteru mogła grać w następnym sezonie w europejskich pucharach. Jednak właśnie, przed aktualnym sezonem w letnie okno transferowe wyszła informacja, że klub przejmie Erik ten Hag. Trener, który współpracował z Ronaldo już w Juventusie i były plotki, że ci panowie się nie lubią. I widać było od początku, że ten Hag po prostu nie liczy na Ronaldo. Dosłownie z miejsca zrobił z trzeciego najlepszego króla strzelców Premier League i lidera drużyny głębokiego rezerwowego, nie dając mu tym samym szansy na odzyskanie formy. Dodatkowo kuriozalną sytuacją było to, kiedy Ronaldo nie brał udziału w letnim obozie przygotowawczym. Wszystko przez to, ponieważ był w szpitalu, kiedy zmarła jego nienarodzona córka. Erik ten Hag wraz z zarządcami United oskarżyli wtedy Ronaldo o to, że on szuka sobie nowego klubu, zamiast przygotowywać się do sezonu.
Ronaldo później przyznał, że nie dostał żadnego wsparcia ze strony klubu, a był bardziej oskarżany, co później przełożyło się na jego sytuację w klubie. Ronaldo po tym bardzo złym i przykrym okresie czasu wrócił do United i chciał odbudować swoją pozycję w klubie. Jednak nie mógł tego zrobić, ponieważ Erik ten Hag typowo nie dawał mu szansy na gry. Dodatkowo chciał go wpuścić nawet na ostatnie 3 minuty meczu, co dla zawodnika takiej rangi jak Cristiano Ronaldo jest to po prostu typowe pokazanie, kto tutaj rządzi. Taki przysłowiowy gestowy liść. Można śmiało przyznać, że Ronaldo był po prostu sabotowany przez Erika ten Haga. Frustracja, jaka rosła przez tyle miesięcy w takim ambitnym zawodniku, jakim jest Cristiano Ronaldo, zaowocowała tym właśnie wywiadem. Wywiadem, który tak naprawdę był aktem frustracji, ale wybrzmiała tam sama prawda. Nic, co powiedział Ronaldo, nie było kontrowersyjne, ponieważ przedstawił on tylko swoją perspektywę. W mediach społecznościowych i wszędzie była naprawdę straszna nagonka na Ronaldo. Każdy go krytykował dosłownie za wszystko i nikt nie chciał zrozumieć jego strony. Najśmieszniejsze było to, jak ludzie komentowali o tym, że Ronaldo nie gra i nie dostaje czasu w United, ponieważ ma słabszą formę. Ronaldo nawet nie dostawał szansy na odzyskanie jej i widać, że po prostu był to konflikt personalny. Erik ten Hag za wszelką cenę chciał pokazać Ronaldo, gdzie jego miejsce. Widać, że miał kompleks i chciał zniszczyć najlepszego piłkarza w historii piłki nożnej. Dlatego był to bardzo smutny koniec historii Ronaldo z United. Jednak jak widzimy po tym odcinku, nie on jeden miał problemy w tym klubie.